Nagrywam. Witajcie widzowie na kanale Junior. Zachęcam jak zawsze do subskrybowania, do lajków i do komentarzy, jeśli wam się chce. Bardzo bym prosił, bo bym poczytał sobie chętnie. No tak, więc tyle. Tyle tego, teraz gramy w chowanego. Dobra, kto szuka teraz, mam pytanie. Ile osób?
Ja mam bugi bomby i mam dwa pistolet.
Szuka Mikołaj, Teodor i ja.
No czemu to jest ten tryb jest bez sensu?
Co?
To jesteś ułomny, że ty nazywasz po imionach Oskar.
Dobra, rzucam.
No, ja. A w ogóle wy wiecie, z
Znaczy...
Nie wiem.
czego to jest mapa? Bo ja znam tą mapę.
Ja też.
A ja się pytam, czy to wiesz, z czego to jest.
No nie, to tego nie wiem.
Family Gay'a.
Ale dobra, ja już widziałem w sklepie jakiegoś misia ruszającego się.
A ja mam w ogóle taki trickshot.
No ale nie idźcie za mną. Szukajcie. No idź sobie szukaj własnych ludzi. Bro.
Misiu.
Tutaj jest, jak w to gówno trafić? Przepraszam za takie słowa, ale...
Jak nie zrobię błędu, co Oskar.
No to rzuć mu najda.
Gdzie on jest? A gdzie on jest?
Gdzie ty jesteś?
No ale nie ma uciekania, to jest bez sensu chyba.
Plecy, chłopaki, plecy! <laughs> Uciekam.
Nie, ogólnie Michał zamienił się w jakąś małą buteleczkę i już, no w jakieś małe coś, co się porusza.
Nie. Banan. Dobra, o, widzę Jasia. Siema, tu jestem za wami. Siema, chłopaki.
Ej, Mikołaj, jeśli...
O!
Mikołaj i Teodor, jeśli widzieliście, gdzie ja byłem, no to to jest dobra kampa, jak coś.
Słuchajcie! Ej, słuchajcie.
Ja się nie ruszam w ogóle, cały czas w miejscu stoję, Jezu.
No, a to się rzeczy nie da rozwalać.
Jasiu, czekaj!
Jasiu?
<laughs>
A Oskar znalazł!
No nie, no, Michał, ale to nie ma
Ja Jasia znalazłem.
Tu!
sensu, jak Michał biega wokół mnie, skacze. Ja wiem, Michał jest bananem takim żółtym, główienkiem.
Tu! Tu, Oskar! Taktyka na banana! Tu, tu! Oski!
Ty stój tutaj, ja stoję tam.
Powiedziałbyś, gdzie on jest, czy nie?
To nie! Byłem na hita. Jasiu!
Ale że ja, ale Jasiu się zemścił, tak jakby.
No, więc detektywi wygrali tą rundę, natomiast chowający się przegrali.
No, po raz kolejny, bo to jest druga. No tak, bo to było głupie, że ja się nie chcąc zdradziłem w sumie.
Dobra, ja też
O.
A, nie, nie,
mam...
O, wreszcie się
niechcąco.
Nie no, ja mam teraz taką kryjówkę.
chowam. Nie, teraz już mam gdzieś. Ja po prostu ten.
No musicie dawać i tak podpowiedzi. No to tak. Drodzy widzowie, mamy nadzieję, że się dobrze będziecie bawić, bo
Oskar, w co ty się zmieniłeś?
W najmniejszą rzecz na tym.
żeby było śmiesznie.
Nigdy mnie nie znajdziecie.
I powiem tyle. Może zrobię tak, jeśli Teodor się zgodzi, że będzie do urywki z Teodora komputera. No to Teodor musiałby... Oj, oj, oj. Teodor musiałby...
Ale to Mam ci streama dać?
Dobra, ja już jestem. Ja jestem gotowy.
Czy jak?
Nie, chodzi o to, Teodor, że patrz. Jest taki program, ale to potem ci powiem po odcinku. No i ty byś mógł to nagrywać i mi przesyłać. No.
W sensie OBS?
Ja słyszę kroki, tyle powiem.
Bo ja mam OBS-a.
O, to fajne.
Ja też mam OBS-a.
Ale ja nie umiem nagrywać.
A to ja ci jakbym kiedyś był u ciebie, to...
Nie, wy mnie nigdy nie znajdziecie, mogę się założyć.
Oj, oj, oj.
Ja!
To jest...
Mnie też.
Oskar mi ucieka! To jest jakieś małe gówno w trawie!
Teodor. To jest Teodor lub Oskar?
To...
Ja jestem tak małą rzeczą i w budynku jestem.
Nie, nie ja.
Podpowiedź, ja jestem w budynku.
Nie zgubmy tego syfu.
Ej, ale...
To jest tak małe, że ja to nie widzę tego.
Ja widzę wasze niki.
Właśnie ja też mam coś takiego.
Teodor jest... Wiem czym.
Teodor to jest
<laughs> Nie!
takim lizakiem.
Jakim lizakiem? To są pączki.
Wiesz, czym ja jestem, Mikołaj? I wiesz, że jak ja się gdzieś kryję, to mnie nie znajdą.
Dostał.
I ja powiem tyle. Udało mi się wejść w ścianę.
A.
A Teodor takim czymś za... Przez okno, serio, Teodor?
Jezu, ten balon na pewno tu nie stoi tako. Ja.
Nie, ja teraz zmieniłem się w rzecz większą, która stoi na trawie.
Teodor, dlaczego ukradłeś mój pomysł? Bo przeleciałeś razem z Michałem obok mnie.
Stoi na trawie.
Jezu.
Dobra,
Ja jestem w
Ja nie
dzięki.
ścianie.
mogę.
I Michał po prostu obok, jakby obok mnie przejechał.
Ja już wiem, w co się zamienię w następnej rundzie.
Przeszedł.
Ja też. Ponczusia.
Ale ten pączuś jest...
Nie, ale nie można powtarzać.
Można.
No nie, to bez
To by było bez sensu,
No dobra, i
sensu będzie.
gdybyś nie mógł powtarzać.
tak jest mega dużo ten małych rzeczy.
Czekajcie chwilę.
Okej, to...
Ej, dlaczego ktoś obok mnie... A to Mikołaj se tu chodzi! Mikołaj, ty masz taką kampę, że cię na pewno nie znajdą.
O Jezus! Przeszedł obok mnie Michał. O Boże, jakie ślepoki!
Właśnie obok mnie chodzą.
O Boże!
Bardzo wszystkiego, co może być czymś.
Siema.
Czym jest Mikołaj?
Patrz, ale patrz, patrz na to, jak ja w ścianę wchodzę.
Nie, nie wiem, nie widziałem, nie widziałem.
What? Przecież oni cię nie znajdą.
Pa.
No to jest właśnie...
No właśnie wiem.
Dobra,
A
Wy jesteście w domu?
jestem.
ile?
Ja?
No.
Nie, my jesteśmy
Dobra, czas się trochę z wami pobawić.
No tak, w domu, w domu.
Aha!
Ale pamiętaj, że możemy trollować. Weź, szybko chodź tutaj do mnie. Pa, tutaj jak wejdziesz, to cię nie widać.
Nie! Nie! Jezu!
Widzisz, jak kampa?
Dobra.
Bo ja chcę się z wami bawić, kurde.
O nie, bo teraz...
Gdzie jest? Gdzie byłeś?
Dobra, ja nie mówię, gdzie jest Oskar.
Nie, właśnie musisz łapać go. Gdzie?
No łap go.
<clears throat>
Ja
Gdzie ty jesteś, Oskar?
nie mogę, jak on jest blisko ciebie.
Ty tu byłeś.
No nie wierzę.
No nie gadaj, że ty jesteś pod autobusem.
Ej, bo oni o nie, nie wiem, czy oni mogą strzelać pod ten autobus.
Jest!
Gdzie ty jesteś?
Pod autobusem.
Ucieka właśnie.
Widzę Oskara. Widzę, widzę, widzę.
Ja też.
O cholera.
A, Oskar jest tutaj. Ej, był. Ucieka!
Nie.
O nie, ej, tu jest ślepy zaułek. Ogólnie. A tutaj
Widzę, widzę.
Dobrze. A to Teodor.
Autoskop. Nie dało się wejść pod ten autobus.
Dobra, ale Teodor, bez wyrażania się, pamiętaj. Bo to family friendly jest.
A tu gdzieś słyszę tuptanie Oskara.
Ja też wiesz, właśnie gdzieś tu kogoś tu w stanie słyszę.
No.
Nasze jest. A to Teodor jest. No Teodor, nie troluj. No!
Ale ja się wystraszyłem.
Ale to teraz nie.
Prawie dostałem
No,
To nie ma końca.
gonga.
o, gdzie ty jesteś, Oskar? Ciebie nie widać.
Oskar, podpowiedź.
No ale Oskar, nie bądź w takich, wiesz,
No bo
Podpowiedź?
takich miejscach.
Jestem w trudno widocznym miejscu i to miejsce jest obok busa.
No ale podpowiedź.
Tyle podpowiem. Obok busa. Czy jesteście w
to gdzieś
Koło
Dobra, ja już
tutaj.
autobusa?
chyba wiem.
Czy busa z lodami?
Kotku busa wiesz, gdzie był Teodor, ja i Mikołaj.
No nie, bo on nie mógł wtedy. Czekaj, sprawdziłem nie, raczej go na fontannie nie ma.
Jesteś pod autem jakimś?
Jest obok autobusa jakieś.
Zabiłem go.
Gdzie był?
Był.
Teodor, ty masz taki mózg!
Kurde, ja się tak spaliłem. Dawajcie, nie można się zamieniać w mniejsze przedmioty, żeby nie dało się wchodzić pod auta.
Ja byłem w fontannie.
No, nie można małymi być rzeczami.
Dobra.
Widzowie, nie wiemy, czy przynudzamy. Jak chcecie, to dajcie lajka i skipnijcie.
Znowu. Znowu?
No jaki, ale holos.
Ej, dobra, to... Rzucam wszędzie bugi bomby.
O, Teddy, też masz tą emotkę?
Taki jest mój plan.
Ale
No
Ja nie mam.
koks.
była prawie darmowa, 100 dolców kosztowała.
No. Kozacka jest.
Dobra, pogaduszki po odcinku, chłopaki.
No dobra, no to my za 4, 3, 2, 1 szukamy!
Jestem ready. Ja nie ruszam pada.
Bro.
Dobra, powiedzcie, na której części mapy jesteście? Przy jakim domku? Czy czymś? Pierwsza podpowiedź.
Ja jeszcze nie wiem.
Ja widzę różowy domek.
Ej, drzwi otwarte są w barze.
Ja jestem po lewej
Kto jest w barze?
Ale...
stronie. Ja jestem po lewej stronie.
Branker Clan.
<laughs> Beka. Ej, raczej ja powiem tyle.
Oni gdzieś w barze są.
Oskar był koło mnie.
Oskar, gdzie ty byłeś wcześniej?
Możecie we mnie... Ja wiem, gdzie ty jesteś.
No, wiesz gdzie byłem, tyle ci powiem.
Ale ty masz... Ale... No kurde, Michał, nie ruszę się.
No ktoś tu musi być.
Ej, no kurde.
Ja widzę Michała.
Widziałem!
Jakby ja widzę jego nick.
Tak? Możesz go sprzedać i wtedy... No po prostu, jak znajdziemy cię, to możesz go sprzedać i dalej się ukrywać.
I?
Znaczy ja
O nie.
Co ty gadasz w ogóle?
widzę tylko jego...
Właśnie, Oskar.
Ja widzę tylko jego nick.
Nie dostaniesz zysków z YouTube'a. O nie, nie, nie zgadzam się.
Jaś za 5 zł mi go sprzedaj.
A ja widzę tylko jego nick, ja nie wiem, gdzie on jest. Ja widzę jego nick.
Ej, ktoś w kuchni się jest.
Jakby można sprzedawać. Można sprzedawać.
Ktoś tutaj jest. Panowie, bo drzwi otwarte.
Ej no.
Kto tu jest?
Kameraman.
Ktoś chodzi.
No wow. Jak wy tam chodzicie?
Ja nie wiem, ja siedzę w jednym miejscu.
Nie, jak jakiś dzban się schował pod schodami.
<laughs>
Nie no, nie schował.
Michał jest jakimś kartonem.
Sufit, widzę go! Jest!
No nie!
Jest! Dead.
Jaś mnie sprzedał.
Ja wiem, gdzie...
Nie, ale ja cię widziałem. Nawet.
Ale chodzi o to, że mi się coś zbugowało, mi się zniszczył. Dobra, ja wiem, gdzie jest Jaś ten.
Jasiu, możesz go sprzedać.
Idziemy po Jasia. Ja jest zemsta. Nie wiem, gdzie on jest. Gdzieś w domku. Bo ja nie skupiam się na tym, żeby sprzedawać ludzi tak jak Jaś.
O, no.
I
Olu, to by było dobro, dobre.
No jest ciężko.
Jaś, dajesz podpowiedź. Dokładnie gdzie jesteś. Ze szczegółami.
Nie.
Jestem przy domku, szarym domku, przy szarym domku.
Powiedz, w jakim budynku. A,
Och.
O, Michał do niego biegnie.
O, wiedziałem, że gdzieś coś jest nie tak.
O dobra, wiem jaki, wiem jaki.
Ten balon.
O.
Nie, sprawdziłem, sprawdziłem. Nie jest chyba.
Dobra.
Rzucam przez tego okno.
Dwa kosze?
Ej, znalazł. A nie.
Dobra, rzucajmy.
Myślałem, że... Patrzę sufit.
Powiem, że mega fajnie można się bawić na tej mapie, widzą.
Od kiedy czajnik siedzi na fotelu? Aha, no beka z niego. Jaś, pamiętaj, że nie można być małymi rzeczami.
Nie, Jasiu w basenie jest. Aha, basen to nie basen.
A, bez hitu. Ale tutaj może być ten, bo te pączki umieją się w tym chować.
Nie, w basenie można być.
Nie ma.
No.
Ej, na grillu?
<laughs> Jezus Maria. Nie, to jest najprostsza rzecz.
Jasiu?
Jest! Mam go!
Jeszcze ja wiem, gdzie ty
Mamy go.
Krzesło!
jesteś.
Krzesło! Krzesło!
Widzę.
Ja też tańczę.
A ja strzelałem w to krzesło. Gdzie on jest?
Nie!
Ja zemsta.
Zostało.
Ale i tak nie możecie.
Kama.
<laughs> Jezus Maria.
Dobra, ja od razu wam mówię, gdzie
Ale kurde,
Ja się
jest pies.
Więc znowu Dementini wygrali.
zemsta, ja się zemsta. O kurde, już się boję.
Mikołaj wstał, strzelił w stół, a w krzesło nie trafił.
<laughs> Beka z niego. Dobra, widzowie, jeśli macie jakiś pomysł,
Dobra,
Beka, beka,
co
ja mam
beka.
byście chcieli zobaczyć, to napiszcie.
idealny plan.
Jezu, ale mega fajny jest taki chowany. Jakby było więcej osób, to by było tak
No, tylko
Ej, powiedzcie, mam się schować mega hard czy słabo?
zarąbiście.
słabo. Ale pamiętajcie, że nadal nagrywam.
Nie, tak pomiędzy.
My.
No, więc pamiętajcie widzowie, aby zostawić suba,
No.
Dobra, za dużo prosisz.
lajka.
No.
Jezu, jaki to głos był.
God kampę.
Właśnie dlatego ten, Teodora Mikołaj się wątpił, czy go bierzemy. No bo ten głos jest jednak taki, taki, taki. Dobra, gdzie jesteście?
Ty, a ja zostałem tu na górze, ty, ja tu na górze.
Ej, wy już szukacie? O, shit.
Nie. Ktoś ci mówi? Tak. Dobra, szukaj Mikołaja.
Ej, pocelowa... Widzowie,
Jak ja tu
Jezus Maria, to jest taka
pocelować.
wlazłem?
kampa z dupy.
Dobra, dobra, chłopaki, powiem wam tyle.
Dobra.
Wydajcie, Oskara daje wam pistolet.
A ja mogę
Ej, nie da się
No.
wyrzucać?
wyrzucić.
Nie wierzę, jestem niewidzialny, człowieku.
Nie, nie da się.
Niewidzialny jestem.
Ktoś jest w domku. Słyszę
Od
Ja wiem już.
kroki.
razu mówię, jestem w kościele.
W jakim kurwa kościele? To jest kościół?
No jest kościół. No jest kościół.
Jest kościół, jest, a jestem w sklepie.
Gdzie ty tu kurwa masz kościół?
Jest kościół, ja wiem, gdzie on jest nawet. Ja tą znam mapę jak własną kieszeń.
A dobra, widzę. Widzę kościół. Idę, dojeżdżam kościół.
Nie! Jezu, ja nie wiedziałem, że wy szukacie.
<laughs> Jak się wydarł.
Jezu, jestem beznadziejny.
O Jezus. A wybrałeś słabe czy mega hard?
<laughs> S.
No słabe to była, bo ja nie wiedziałam, że oni szukają. Ja widziałam Michała, jak biegł na ulicy.
A ja słyszałam twoje kroki. I jeszcze ten. Było po prostu... To jest...
Uuu.
Ja ich nie widzę.
A ty nadal jesteś tam w kościele?
Chyba kończ, Michał, powoli nagrywanie, no nie?
No tak, tylko tą rundę skończymy i się schowam jeszcze raz. Tak.
A nie można w
Ja
Rzuć we mnie jeszcze raz,
Fortnite?
gwiżdżę ciągle.
a wezmę i no. A jesteś w kościele nadal?
Ja ciągle ich prowokuję.
Ej, co jest? Tu coś lewitującego jest. Ej,
No to nie moja sprawka.
no tu był pistolet Teodora.
Ej, szukamy go. Rzucaj tutaj wszędzie, wszędzie, bo on podobno jest niewidzialny.
O kurde, kroki słyszałam.
Nie jestem niewidzialny, ale mam po prostu dobrą kryjówkę.
A gdzie jesteś?
Ja w sklepie jestem obok.
I jakby co powiem wam, że ja po prostu nie jestem w kościele.
Aha. Było powiedzieć, zanim zużyliśmy wszystkie bugi bomby.
A, ja mam... Ej, mogę wydać Teodora.
Dobra, mów.
Seks shop.
No nie wydawaj, no.
A widzicie
No mów.
To jest znowu.
znacznik?
Jaść.
Nie, oni nie widzą, Oskar.
Widzicie znacznik, czy nie?
Nie.
Oni nie widzą, Oskar.
A, dobra, to nie wydaje.
Widzimy jakby co, Teodor.
A nie, widzimy. <laughs>
No widzą, ale...
No to mogę podpowiedzieć, że jest w kościele, a Teodor może mi powiedzieć, gdzie ja jestem.
Ale...
No a ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No ale w końcu jesteś Teodor w tym kościele, czy nie?
Po co?
Czy obok, czy gdzie?
No jestem. A on jest w galerii jakiejś handlowej na pod końcu, przy ścianach końcowych.
A ty jesteś obok, czy wy?
No ja jestem w takim samym. To jest największy sklep. To jest największy ten. To możecie się rozdzielić, gdzie idziecie.
MacBurgwen? Coś takiego?
Jesteś obok, czy wy, Teodor?
Burgerownia?
Ja jestem w...
Oskar?
No jak Oskar już powiedział, no.
Nie, coś większego.
No ja mam pomysł na następną kampę. Jezu, to mnie za Chiny nie znajdziecie.
Ja też.
Nie no. Ale Oskar jest takim hamem.
Junior pistoletem. Ja mam taką jakby... To jest tak...
Ale ty jesteś Oskar hamem, że ty mnie wydałeś, bo ja ciebie nie chciałem wydawać.
Teodor, zaraz kończymy odcinek, to będziesz mógł
A bo Teodor jest znaleziony?
No.
rozmawiać.
No nie!
O kurde, ciągle słyszę bugi bomby.
No, bo Mikołaj dostaje.
No ja jestem w tym sklepie, to Teodor wie
Brak.
No ja pierdzielę!
gdzie, więc pewnie mnie teraz od razu spróbuje
<laughs>
Dobra, Michał, kończ nagrywa.
zabić.
A, okej.
Okej, dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie.
Ej, skąd wiedziałeś, że ja tu jestem?
Dajcie lajka, komentarz, Oskar.
No bo to było, ja tam
Dobra, pa.